Witamy w studio przedstawicieli firmy Genus i producenta bardzo fajnych, ciekawych produktów z dalekiego kraju. Inaba, Churu. Może zacznijmy od, od tych właśnie produktów. Co to są za produkty?
To są produkty firmy Inaba, e, japońskiej firmy, która ma prawie dwieście lat tradycji, jeżeli chodzi o produkcję żywności. Najpierw żywność ludzka, później e, poszerzona o właśnie przysmaki dla kotów, e, również psów, jednak no, koty są pupilem numer jeden, jeżeli chodzi o Japonię. E, I są to przysmaki, które są bardzo wysokiej jakości, naturalne składniki, e, tylko i wyłącznie na bazie kurczaków z wolnego chowu oraz tuńczyka z wolnych połowów. Także tutaj nie ma żadnych, żadnej chemii, żadnych ulepszaczy.
Tak, Japonia kraj wyspiarski, tak? Więc dostęp do świeżego surowca, e, tak.
Tak, tak. Moc, mocno dbają o, o certyfikację i trzymanie standardów, także spokojnie możemy sami jeść te produkty, mając pewność, że nic nie ma tam groźnego.
Japonia to e, kraj taki tradycjonalny i często e, mają różnego rodzaju filozofię na temat prowadzenia ogrodów, domów.
Mhm.
Czy tu taka filozofia może też jest?
No, tutaj jest filozofia taka, żeby zacieśnić więź ze swoim kotem, żeby karmić go z ręki, stąd ta pasta jest w takiej...
Czyli bliskość ze zwierzęciem.
Tak, dokładnie. Stąd taki, a nie inny rodzaj produktu, że jest wyciskany, że możemy go podawać w każdej chwili właśnie z ręki, nie tylko wrzucić do miseczki i pójść sobie i zostawić kota, tylko no, dać to, co, co, co najlepsze. No i ta jakość przede wszystkim.
E, czy to są tylko pasty w takiej formie past, czy to są jeszcze jakieś innego rodzaju produkty?
Jest dużo więcej produktów, są różne snaki, są też w puszkach produkty. Z tym, że jeżeli chodzi o Polskę, zaczynamy z tym produktem Churu jako pastą. Będzie poszerzany asortyment.
A czego mogą się, tak, a czego się ewentualnie mogą spodziewać e, przyszli posiadacze kotów? Jakich jeszcze produktów? Co to może być? Co to będzie?
No to będą różnego rodzaju też przysmaki. Tutaj mówimy tylko i wyłącznie o przysmakach, tak.
Przysmaki. I to są generalnie przysmaki, tylko i wyłącznie przysmaki dla, e, dla kotów.
Dokładnie. Tak. Zupełnie niecodziennej
I psów też.
I psów też.
diety i, i psów.
Też. I psów też.
Tak.
Dobrze. Mamy też e, firmę First Choice, tak?
Tak, dokładnie. To jest kanadyjska e, firma, która już jest na rynku od pięćdziesięciu lat. Ona ma w swojej ofercie wysokomięsne właśnie karmy, e, bez żadnych sztucznych konserwantów, bezzbożowe. E, To są karmy, które właśnie mm, wyróżnia to też między innymi, że produkowane są w swojej fabryce. E, Tym się szczyci firma, także to jest coraz e, tak naprawdę rzadsze w dzisiejszych czasach, bo firmy są przeważnie, e, mm, e, karmy produkowane są przeważnie w fabrykach e, wynajmowanych.
Czyli takie, takie marki bardziej własne, a to jest po prostu rodzinna firma.
Tak, to jest rodzinna firma, tak, która już ma właśnie w tym roku pięćdziesięciolecie, my już dziesięć lat jesteśmy dystrybutorem tej karmy.
Tutaj mamy też takie produkty yy, Prince, tak?
Tak, to jest nasz hit sprzedażowy, to jest bardzo dobrej jakości filetowane mięso w galaretce, koty to uwielbiają i wyróżnia się tym właśnie, że ma to otwierane też wieczko, dokładnie.
Wieczko.
To jest bardzo przydatne, bo nawet jeżeli kot nie zje całej porcji, to spokojnie można schować do lodówki i żadne zapachy nie przejdą dalej.
A trzeba przyznać, że koty są charakterne, prawda?
Bardzo, bardzo, to prawda, tak.
Bardzo charakterne. Proszę mi powiedzieć, e, dzisiaj mamy dzień e, e, dla firm, dla sklepów zoologicznych.
Mhm, tak.
E, Jakie oferty, jakie promocje przygotowaliście związane z, związane z wprowadzeniem produktu Churu i to, co teraz ma Genus w, w swojej ofercie?
Naprawdę tak. Mhm. Przygotowaliśmy naprawdę wyjątkowe oferty na ten weekend. Jeżeli chodzi o Churu, jest promocja jeden plus jeden, tak.
Może pokażemy tutaj.
jeden plus jeden gratis.
jeden plus jeden.
To jest naprawdę tak.
O!
I to jest właśnie oferta do sklepów, do hurtowni, nie tylko dla detalistów, więc to jest naprawdę coś wyjątkowego. Kupując jedno opakowanie, drugie dostajemy gratis, więc tak naprawdę warto z tego skorzystać.
Myślę, że to bardzo fajna i, i, i promocja, bo możemy powiedzieć, że żeby zachęcić klienta, możemy mu dać właśnie taki prezent.
Bardzo. Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie tak. I przez to można wziąć jeden smak, drugi wypróbować inny. Jest to naprawdę coś, takiej promocji jeszcze nigdy nie mieliśmy.
A na obecną chwilę ile takich produktów, jakie produkty mamy w ofercie?
Jest dziewięć smaków, tak.
Dziewięć smaków.
Są albo ryba z dodatkami, albo kurczak z dodatkami. Te dodatki też są wyrafinowane, bo to potrafi być przegrzebek albo łosoś lub krewetki. Dla prawdziwych kocich koneserów.
To powiem szczerze, to naprawdę
<laughs>
Tak, a bazą zawsze jest kurczak albo tuńczyk.
Tak, dokładnie.
kurczak albo tuńczyk.
Tak.
I tak jak koleżanka wcześniej powiedziała, to jest kurczak z wolnego chowu lub łosoś z wolnego połowu, tuńczyk. Także to jest naprawdę istotne.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy wszystkie sklepy.
Dziękujemy.
Wspaniała promocja, dwa produkty w cenie jednego.